Tak, dobry wieczór.
Panie Zdzisławie, tak, słuchamy pytań.
Nie, no więc właśnie ja bardzo lubię seks oralny, ale nigdy mi się nie zdarzyło uprawiać seksu oralnego twarzą w twarz, tak jak pani niedawno powiedziała.
Mhm. Ja chyba
Nie, ja nie mówiłam.
Boję się, że jest to wręcz niemożliwe.
pani Aneta powiedziała o kontakcie wzrokowym, o ile ja pamiętam.
Ale to też nie jest możliwe w seksie oralnym.
Nie, no jest możliwe, można się na chwilę oderwać, proszę pana, i popatrzeć sobie w oczy.
Ale jak?
O to dokładnie chodziło.
Ale no to jak ja się oderwę, to już to nie jest seks oralny, tylko to jest przerwa w seksie oralnym.
No to właśnie trzeba robić te przerwy.
Aha, rozumiem, ale twarzą w twarz się nie da.
Chodzi o przerwę.
No to pan widocznie seks oralny w jednej, jedynej pozycji uprawia, co jest oczywiście technicznym błędem.
Zgodzi się pani ze mną. A jak jeszcze można seks oralny robić?
Można w różnych innych pozycjach, proszę pana.
Ale nie da się twarzą w twarz.
No ale.
Proszę pana, pan chyba nie zrozumiał w ogóle, o co nam chodzi.
Oczy w oczy.
Obawiam się.
Mhm.
Ja rozumiem.
No dobrze, ale no, nie no, to panie Zdzisławie, nieporozumienie polega na tym, że wyraźna była uwaga pani Anety.
Aha. A teraz chciałem powiedzieć, a propos zarostu, to ja mam krótką brodę, średnio szorstką i moja dziewczyna to bardzo lubi.
Spojrzeć na siebie po prostu. No to nie wiem, co, jeżeli pani Aneto, jak to skomentować?
To okej. Okej.
W porządku.
I jeszcze mam takie krótkie włosy na głowie, dość rzadkie i miękkie i ona bardzo lubi sobie cipę czochrać o moją głowę.
No.
Panie
Uwielbia to, ale to jest ładne słowo, prawda?
no nie wiem. Nie wiem, czy wszyscy tak uważają nasi słuchacze.
No właśnie, może słuchacze się wypowiedzą, bo tutaj brakuje takich pięknych słów.
No to pańska opinia. Dziękuję, panie Zdzisławie.